Poczekaj chwilę i posłuchaj tego.
Co to ma kurwa znaczyć? Tak wygląda kurwa życie? Byłem przed chwilą w iSpocie oddać laptopa. Wiecie co? Dwa tysiące kurwa naprawa będzie kosztować. Jak ja mam się kurwa normalnie utrzymywać w tym życiu? Jak mam opłacać mieszkanie? Jak mam kurwa zapłacić za wszystkie rachunki? A po dwudziestym szóstym roku życia jeszcze będę musiał więcej kurwa dawać temu państwu?
Łyso wam?
Śmieszne? No pewnie i tak. Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze z tego wszystkiego? To, że gość ma kurwa rację. Pensje są głodowe, emerytury głodowe, ludziom nie starcza od pierwszego do pierwszego. Wycieczki, zwiedzanie, ciuchy to towar luksusowy. Ale tym towarem luksusowym zaczyna też być jedzenie. Więc tak, przyznaję temu gościowi rację. Tylko mam jedno ale. Zastanawia mnie, na kogo ten pan głosował dwa lata temu. Bo przejrzałem sobie jego profil, nie chciałbym nikogo obrażać, ale lewak. Tak jak ja prawak, on lewak. I nie mam stuprocentowej pewności, na kogo głosował, ale mam pewne podejrzenia, tak jak i wy. I na jego przykładzie teraz powiem jedną rzecz. Budzą się. Miało być tak pięknie, wspaniale, cudownie, miał skończyć się PiS, miała skończyć się drożyzna, miało w ogóle ociekać miodem i mlekiem. A jak widać, ocieka łzami. I to nie jest odosobniony przypadek. Wielu z nich zaczęło budzić się z tej pięknej bajki, którą opowiadał wujek Donald i reszta.
Skończy się PiS, skończy się drożyzna.
A mówiliśmy, ostrzegaliśmy, toście nas wyzywali od zaścianku, na zioli faszystów i w ogóle. No ale dobra, ważne, że się budzicie. Tylko obudźcie się na tyle, żeby już więcej tego błędu nie popełniać. A do tego pana z filmu jeszcze jedno, tak prywatnie. Mówisz o sobie, że cię nie stać na to, na tamto, na przyjemności i tak dalej. Mówisz cały czas o sobie. To wyobraź sobie jeszcze, że w Polsce są rodziny z dziećmi, z jednym z dzieckiem, z dwójką dzieci, z trójką dzieci, którzy muszą wyżywić nie tylko siebie, ale także i rodzinę. Czyli te wszystkie koszty razy trzy, razy cztery. I wiesz co? Na pewno im jest ciężko. Na pewno nam wszystkim jest ciężko. Tyle tylko, że nikt publicznie nie płacze, bo trzeba się wziąć w garść i niestety, ale zapierdalać. Uderzyć się w pierś, przeprosić, zjednoczyć z resztą Polski i pogonić tych, którzy do tego doprowadzili. Amen.
Łyso wam?